Witam w moim następnym filmie. W tym materiale przedstawię wymianę filtra powietrza w motocyklu Honda C B sześćset F rok dwa tysiące piąty. Przepraszam za pomyłkę w poprzednim filmie z łańcuchem, to nie jest rok dziewięć jeden, tylko rok dwa tysiące piąty. Więc tak, <clears throat> żeby dostać się oczywiście do filtra powietrza, należy ten motocykl zdemontować. Filtr powietrza znajduje się pod zbiornikiem paliwa. Oczywiście materiały, które pokazuję, są dla, dla ludzi, którzy nie mają tej wiedzy i żeby po prostu ułatwić, prawda? Żeby dostać się do filtra powietrza, no, trzeba zdemontować zbiornik paliwa, a na początek trzeba zdjąć boczki i odkręcić siedzisko. Ja już to sobie tutaj przygotowałem i przystępuję do zdjęcia siedziska i zbiornika paliwa. Zbiornik paliwa mamy zdemontowany. <clears throat> Widzimy tutaj yy, airbox. Chyba w wolnym tłumaczeniu puszka powietrzna, <laughs> tak można powiedzieć. Musimy zdemontować śruby, odkręcić, zdemontować pokrywę tego, tego airboxa i przystąpić do wymiany filtru powietrza. Po odkręceniu wszystkich śrub możemy zdemontować pokrywę airboxa. I widzimy, mamy filtr powietrza. <clears throat> Nie jest najgorszy, ale z tego co widać, gdzieś tutaj któryś gaźnik przepalał tyłem. Z odmy silnika dostają się <clears throat> spaliny. Filtr nie wygląda na zabrudzony, ale po siedmiu tysiącach kilometrów warto go wymienić dla własnego spokoju i, i dla, dla, dla pewności. Ja bym wymienił. Musimy pamiętać o tym, żeby systematycznie wymieniać filtry powietrza, ponieważ to są płuca naszego, naszego, naszego motocykla, silnika w naszym motocyklu. Pamiętajcie, że za-, zawsze używać y, sprawdzonych i, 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 i firmowych, markowych <clears throat> produktów, nie podróbek. No, wiadomo, są inne firmy dominujące, ale ja bym chińskiego filtra nie założył, chyba że ma jakiś atest, który dopuszczalny jest do, do użytku w naszym motocyklu, w naszym kraju. Wtedy możemy pokusić się o, o wymianę na inny filtr. Pamiętajcie, nie oszczędzajcie na motocyklu. To jest was, wasze życie, to jest wasze bezpieczeństwo, no i przede wszystkim wasze pieniądze. Jeśli coś pójdzie nie tak z jakimś innym filtrem, powiedzmy, że się rozkruszy, jakiś odłamek wpadnie do, yy, wpadnie do silnika. Yy, mimo to, że każdy filtr powinien mieć taką metalową siatkę zapobiegającą, yy, jeśli by filtr namógł, yy, wpadnięciu tego do, do, <clears throat> do silnika i uszkodzeniu wewnętrznych części typu głowica, tłok, pierścienie. Yy, Czasem zdarza się tak, że, że, że jakieś podróbki mogą nie mieć tej siatki metalowej i tak dalej. Kolejną ważną rzeczą przed wymianą filtra jest sprawdzenie stanu komory airboxa, czy ta komora jest czysta, czy jest sucha, czy nie ma jakichś tutaj naleciałości z oleju, paliwa. Widzę, że tutaj silnik bardzo ładnie pracuje mimo tego przebiegu czterdziestu ponad tysięcy kilometrów. czterdzieści osiem tysięcy kilometrów ma przejechany ten silnik i bardzo, bardzo ładnie <clears throat> sucho pracuje, także jest użytkowany zgodnie z przeznaczeniem. Możemy przystąpić do montażu tego filtra nowego. Airbox jest skręcony, wszystkie śruby pozakładane z powrotem, dociągnięte. Zostało nam tylko założenie zbiornika paliwa, uruchomienie silnika i sprawdzenie, czy silnik działa prawidłowo. Podejrzewam, że będzie działał prawidłowo. <clears throat> Wcześniej, yy, <clears throat> przepraszam, zsynchronizowałem gaźniki, bo silnik nierówno pracował. Jest wszystko w najlepszym porządku. Zapraszam, yy, jeszcze co miałem powiedzieć. Używamy wyłącznie filtrów hiflo. Akurat w mojej firmie takie filtry tylko sprzedaję. Do nabycia w naszym sklepie internetowym w w w kropka sklep myślnik części kropka p l. Zapraszam również na nasz Facebook. Odnośnik do Facebooka jest w naszym górnym prawym rogu na kanale YouTube. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie. Chętnie na wszystkie odpowiem. Do zobaczenia.